Nasze zadanie na dzień dzisiejszy i to nasze ostatnie zadanie na dzień dzisiejszy, no bo jak zawsze jest jedno. Dzisiaj będę wykonywać razem Kibi i Charlie. Oto tak. Tu mamy zadanie z prezentami i to jest pokój Mikołaja, w którym przygotuję prezent dla dzieci i dorosłych. Są różne rodzaje. Wiemy, że kwadrat, czyli wiemy, że każde boki mają cztery takie same, ma czterdzieści centymetrów, długi zielony dłuższy bok to trzydzieści sto centymetrów. Długiego zielonego, czyli tego. Czyli tego. No i teraz tak, jak myślicie, co trzeba dalej zrobić? Kto wie? Ja... Tak? Musimy się dowiedzieć, bo tak w ogóle zapomniałam wam powiedzieć. Zadanie to jest, jakie są, jakie jest pole tego kwadratu. No, po pokoju, no. To musimy się dowiedzieć tą część. A żeby się dowiedzieć tą część, musimy dowiedzieć się, jaka to jest w wymiarze, bo tak, to wiemy, to chodzi, tak, o ten długi zielony, że to ma dwadzieścia centymetrów, ponieważ cztery, czterdzieści na dwa to jest dwadzieścia. Dobra, to zapisz, mogę to zapisać, ok? Taki krótszy bok ma dwadzieścia centymetrów. I teraz, jak to zrobić, aby się dowiedzieć ten bok pomarańczowy? Tu mamy cały kwadrat, czyli jak podzielimy to na pół, mhm, to to jest ta część, czyli dwadzieścia centymetrów tak. Plus czterdzieści, czyli wiemy, że tak jest sześćdziesiąt. A tak jest czterdzieści. Mhm. I co dalej? Wiedząc to, wiemy, że tu jest czterdzieści, tak jest czterdzieści. Więc mamy i teraz możemy sumować już cały tak, całą tą długość. czterdzieści plus czterdzieści to jest ile? osiemdziesiąt. Dobrze, Kibi? Plus sześćdziesiąt to jest sto czterdzieści. Plus jeszcze dwadzieścia to jest sto sześćdziesiąt. Ok, czyli to ma sto sześćdziesiąt, tak?
Dobrze, a teraz Kiwi nam powie, jak zrobić tą długość. To to jest mega proste. To już jest mega proste. Bo tak, wiemy, że tu jest trzysta. Mhm, tym drugim, no. Tu mamy czterdzieści i czterdzieści. Przez co nam daje trzysta plus czterdzieści plus czterdzieści to jest trzysta osiemdziesiąt. No i super. I teraz trzeba pomnożyć sto sześćdziesiąt razy trzysta osiemdziesiąt, bo obliczamy pole. sześćdziesiąt razy trzysta osiemdziesiąt, tak? Tak. Czyli obliczamy to pisemnie. sześćdziesiąt razy trzysta osiemdziesiąt, trzydzieści osiem. Mamy zero, osiem, cztery, dwa, jeden, jeden, dalej jeden, dalej cztery. Hmm, tak? No tak. Bo czterdzieści osiem, cztery dalej to. Tu osiem, jeden dalej, czyli tyle. Więc zapisujemy. Sumujemy to. Tu będą dwa, zero i osiem, zero, sześć. No. No i wiemy, że tu jest bok trzysta sześćdziesiąt tysięcy osiemset. Teraz trzeba odjąć dwa zera, czyli wiemy, że pole, po, pro, po, bo mamy tu mamy centymetry, tak? Tyle mamy centymetrów, mamy to obliczyć w metrach. No to, to, to ja, no to Charlie, ty podyktuj ten. Dzięki, Kiwi. Y, pokój. Jaki pokój? Jak myślisz, jak go nazwiesz? Pokój dostawczy. <laughs> Dobra. Mhm. Czy? Czy ma pole le, no, ma pole o sześćset, sześćset osiem metrach kwadratowych. Dziękujemy. A waszym challenge'em na dziś będzie... Mm, co dzisiaj możemy wam dać na challenge? Ktoś z was wymyśli? Bo ja nie mam pomysłu. Ja już idę. Oto pa, Kiwi.
Pa! Muszę lecieć. Dobra, to Charlie? Ja nie mam pomysłu. Dobra. No to... Mm, jaka jest najmniejsza liczba czterocyfrowa podzielna przez yy, przez piętnaście? Najmniejsza. No to takie na dziś i dziękujemy za oglądanie. Bye!